Czasem pomimo znajomości setek, jeśli nie tysięcy tytułów z danego medium, zdarza się pewien klasyk, który trzeba wręcz znać, wręcz warto znać, ale z jakiegoś powodu jakoś dalej się po niego nie sięgnęło. I powiem szczerze, że ja pomimo tego, że cały czas czytam na okrągło komiksy, wręcz na potęgę, cały czas wypożyczam, kupuję, są pewne tytuły, które w jakiś sposób mnie ominęły. Niemniej jednak, zważając na fakt, że zarówno polski rynek, jak i rynek amerykański cały czas oferuje pewne wznowienia poszczególnych, klasycznych, znanych historii, tak samo i Egmont w tym miesiącu w ramach swojej oferty wydał pewien komiks od Franka Millera, komiks o tytule Ronin, czyli komiks, który jest już też wręcz kultowy, jest wyjątkowy na swój sposób, a nawet komiks, który można powiedzieć trochę dał nam takiego Franka Millera, którego my możemy znać z wszystkich innych tytułów, które Frank Miller później wydał. A mówię później, ponieważ jak się okazuje, Ronin jest, można powiedzieć, prekursorem dla kariery Franka Millera w świecie komiksu. Tutaj muszę z góry podziękować wydawnictwu Egmont za nadesłanie mi tego egzemplarza do recenzji, a raczej nie konkretnie mi, tylko DC Maniakowi, dla którego piszę. I więc też jeśli czytaliście moją recenzję na DC Maniaku, no to mogę powiedzieć, że najpewniej będę się tutaj powtarzał, dlatego no, mogę odesłać do tamtej recenzji najpierw, zanim obejrzycie ten materiał. Czym Ronin jest dla Franka Millera? Przede wszystkim samo wydanie od Egmontu, nowe wydanie, opatrzone jest nową, piękną przedmową aktualnej wówczas redaktorki naczelnej w DC Comics, która mówi o tym, jak wyglądały komiksy wówczas w latach 70., w latach 80. Jak wyglądały pewne fascynacje amerykańskich miłośników komiksu tak zwanym Metal Hurlant, czyli później heavy metalem, magazynem komiksowym, wręcz też kultowym w świecie komiksu, który nawet teraz ukazuje się w języku polskim, tak a propos. Miesięcznik, który był tak naprawdę również pewną bazą do stworzenia no, też wręcz wybitnego filmu animowanego z lat 80., czy też uważam mniej wybitnej kontynuacji z 2000 roku. No, można powiedzieć, że heavy metal to coś, co wręcz zbudowało, można powiedzieć, nowe spojrzenie na komiks, a tak naprawdę no, heavy metal, który wywodzi się z Francji, co by nie mówić.
I tak samo jest tutaj, ponieważ Frank Miller zafascynowany miesięcznikami i historiami, które były w heavy metalu, miał w pewnym momencie możliwość stworzenia swojej własnej historii. I jak powiedział, że chce zrobić po prostu historię o nazwie Ronin, nawet nie zdążył powiedzieć, o czym dokładnie ten komiks ma być i już od razu dostał ten projekt zatwierdzony. I jeśli chodzi o Ronina, nie jest to klasyczna historia, którą moglibyśmy podejrzewać Franka Millera, kiedy usłyszymy po prostu hasło Ronin. Ponieważ w tamtym okresie, w latach 70., latach 80., a dokładniej w latach 80., kiedy ten komiks został wydawany dopiero, no, Ronin był raczej kojarzony z kinem samurajskim, z Kurosawą chociażby. No, te filmy były wręcz kultowe, każdy je znał, każdy wiedział, jak wyglądają pewne motywy samurajskie w popkulturze. Frank Miller chciał to trochę powielić, ale w komiksie. Niemniej jednak komiks ten nie opowiada tylko i wyłącznie o tym Roninie. No ale właśnie, o czym opowiada komiks Ronin Franka Millera? Jest to przede wszystkim zderzenie dwóch rzeczywistości. Przyszłości oraz przeszłości. W przeszłości mamy oczywiście feudalną Japonię, w której mamy tego naszego tytułowego, bezimiennego Ronina, który poprzysięga zemstę na demonie o imieniu Agat i gdziekolwiek nie pójdzie, on musi pomścić śmierć swojego pana właśnie na tym demonie. Druga strona tego komiksu to przyszłość, to wręcz taka dystopijna przyszłość. To Nowy Jork, który jest pobojowiskiem po III wojnie światowej, po wojnach korporacyjnych. Mamy tutaj do czynienia, no właśnie, z korporacją, która postanawia wprowadzić na rynek nową technologię, która może się okazać bardzo destrukcyjną technologią dla całej rzeczywistości, dla całej społeczności. I w tym wszystkim tak naprawdę wychodzi telepata, niepełnosprawny telepata, który ma możliwości, ma moc, ma dostęp do tej technologii całej, dzięki której łączy się wraz z przeszłością i wraz z czasami tytułowego właśnie Ronina. Frank Miller dzięki temu daje komiks naprawdę niezapomniany, naprawdę wyjątkowy, który, no wręcz można powiedzieć, otworzył mu karierę na wszystkie inne jego dzieła, które stworzył, no bo przecież mieliśmy jeszcze potem rok pierwszy, mieliśmy Powrót Mrocznego Rycerza, świetną pierwszą część i niemalże do zapomnienia wszystkie kolejne. Frank Miller chociażby nawet dał świetnego Daredevila, w którym wprowadził pewne motywy, które powielane są po dzień dzisiejszy w zarówno tej postaci, jak i w całym gatunku superhero. A nawet twórcy serialu, który ma się ukazać na Disney Plus w marcu, bardzo często mówią, że czerpią wręcz inspiracje garściami z komiksów Franka Millera. Można powiedzieć wprost, że Frank Miller jest jednym z prekursorów aktualnego komiksu i to właśnie Ronin to wszystko zapoczątkował, pomimo faktu, że niektórzy mogliby podejrzewać o to Powrót Mrocznego Rycerza, to jednak Ronin był pierwszy i to on dopiero otworzył Frankowi Millerowi karierę na komiks. Ronin pierwotnie ukazał się w 6 miesięcznikach, gdzie sam Frank Miller już na samym początku powiedział wprost, że nie chce tutaj wydawać tego w czysto zeszytowym formacie. Wtedy nie myślano jeszcze o wydaniach zbiorczych, więc nawet Frank Miller nie podejrzewał, że ten komiks zostanie kiedykolwiek przedrukowany w taką cegiełkę, a raczej myślał o tym w kontekście pewnej serii książkowej. Dlatego też postanowił, że te komiksy nie będą szyte, a będą one miały swoje grzbiety i będą w taki sposób po prostu wydawane jako kolejne tomy książki, żeby oddać pewnego ducha literackiego temu, co chciał właśnie przekazać przez ten komiks. I wprost można powiedzieć, że Ronin jest cyberpunkiem. Nie jest to typowa historia o Roninie, o której byśmy pomyśleli. Nie jest to komiks w całości umiejscowiony w tej feudalnej Japonii, a raczej komiks, który wręcz przeplata między sobą te dwie różne wizje na te dwie różne rzeczywistości. Świetna rzecz, która też pokazuje, w jakim stanie może być kiedyś ludzkość, a w jakim kiedyś była. Jakimi wartościami kiedyś ludzie się sugerowali, a co tak naprawdę w przyszłości może być główną wartością dla nas wszystkich. Powiem wprost, że Ronin jest wręcz epokowym komiksem i mówiąc epokowym, mam na myśli to, że trzeba go po prostu znać. Egmont wydał go, jeśli tylko lubimy czytać komiksy, jest ku temu doskonała okazja, żeby w końcu po tego Ronina sięgnąć. Niemniej jednak, czy Fakt, że Ronin jest epokowy, że on wprowadził pewne schematy właśnie do komiksu, które później Frank Miller powielił jeszcze raz w Powrocie Mrocznego Rycerza. Czy to wszystko sprawia, że jest to absolutnie najlepsza komiksowa lektura, jaką kiedykolwiek w życiu doznacie? No absolutnie nie. Otóż Ronin jest komiksem, który Frank Miller zarówno napisał, jak i zilustrował. Niestety. Otóż o ile Frank Miller świetnie rozkłada całą tą fabułę i potrafi w pewnym sensie nadać pewnego kontrastu pomiędzy tym światem rzeczywistym w postaci tej przyszłości, tego cyberpunku, a tym wyimaginowanym światem w tej feudalnej Japonii, którego już trudno pamiętać z perspektywy bohaterów, no to jednak niestety ilustracje nie do końca to wszystko dodają i ja osobiście no, nie mogę powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia ze świetnie zilustrowanym komiksem. Otóż może w latach 80., bo faktycznie kiedy weźmiemy jakikolwiek inny komiks z lat 80. czy nawet 70., no to Frank Miller bez wątpienia wychodzi poza pewien schemat ilustratorski, jeśli chodzi o komiks. Ale niestety jak po prostu zobaczymy te wszystkie ilustracje, no ja na przykład w niektórych momentach nie mogłem się rozczytać. Frank Miller za mocno cieniuje swoje ilustracje. Wygląda to wręcz tak, że narysował pewne kontury, a potem wziął mazak i zaczął to wszystko kreślić. Nie ma tam praktycznie nic, co można byłoby faktycznie rozczytać. Świetnie na przykład buduje tutaj z kolei wszystkie sceny walk, które są pozbawione jakichkolwiek słów, nie mają absolutnie żadnych dymków, mają gdzieniegdzie może subtelnie wplecione onomatopeje, natomiast nadal są one wręcz nieczytelne. Wyglądają one filmowo, są one rozłożone tak, jakbyśmy oglądali kolejny samurajski film, niemniej jednak no, nadal nic na nich nie widać. I to powtarza się tutaj praktycznie przez cały czas. Frank Miller niejednokrotnie nawet pokazuje stan Nowego Jorku. W każdym numerze jest przynajmniej jeden kadr, który wypełniłby całą stronę i też za każdym razem no, nie widać tam nic. Widać po prostu zbiorowisko kresek. Nawet w pewnym momencie jest kadr, w którym bohaterowie stoją w pewnej bardzo fajnej, no wręcz niezapomnianej pozie.
No i też cały ten kadr jest pokreślony. Za warstwę kolorystyczną odpowiada Lynn Varley. I powiem szczerze, że ona tutaj ratuje poniekąd ten komiks, ponieważ ona sprawia, że komiks ten jest trochę bardziej krwawy, wyrazisty, bardziej kolorystyczny. Nadaje pewnego klimatu swoimi kolorami. Niemniej jednak czasami mam mimo wszystko wrażenie, że trochę za słabo nimi kontrastuje, no ale wręcz ona unosi ten komiks pod tym kątem. Niemniej jednak no, to jest tylko dodatek i ja zawsze to w taki sposób odbieram. Frank Miller nie potrzebował kolorysty do stworzenia Sin City. Stworzył całe czarno-białe komiksy i nadał temu swój wyrazisty, wyjątkowy wręcz klimat. Tutaj też mógłby to zrobić. Przecież filmy samurajskie również są czarno-białe. I bardzo dobrze, że tego nie zrobił, ponieważ absolutnie niczego nie można byłoby zobaczyć w tych wszystkich brudnych, pomazanych kadrach. Powiem absolutnie szczerze, że jeśli chodzi o ilustrację Millera w tym komiksie, totalnie nic nie widać i jedyne, co ratuje, to właśnie kolory Lynn Varley. I powiem absolutnie jeszcze jedną rzecz, że mimo wszystko warstwa wizualna komiksu to jest najważniejsza rzecz, która w komiksie jest. Nie scenariusz, niejednokrotnie, nie narracja, mimo że też to jest istotne, to jednak no, na co patrzymy? Patrzymy na obrazki. I jak ja patrzę zawsze z perspektywy czasu na Ronina, no to widzę te wszystkie niechlujne ilustracje. To coś, co zostało mi w pamięci, ale mimo wszystko raczej wolałbym zapamiętać ten komiks pod znacznie lepszą warstwą niż to, co proponuje tutaj Frank Miller. Ja po lekturze tego komiksu przeczytałem 5 kolejnych i większość z nich zapomniałem, natomiast Ronin jednak w jakiś sposób potrafił wessać się do mojej głowy i wręcz wypalić się w mojej pamięci. I nie wiem tak naprawdę dokładnie z jakiego powodu. Może z jednej strony była to właśnie historia i ta swoista kontrastowość, którą Frank Miller tutaj proponuje. Może narracja, którą Frank Miller obiera, no a może właśnie te jego niechlujne ilustracje. Natomiast mimo wszystko z tego wszystkiego czasem zdarzają mu się naprawdę prześwietne kadry, prześwietne rysunki, chociażby no sama okładka, która jest według mnie arcydziełem samym w sobie, no ale szkoda, że jest to tylko okładka, a we wnętrzu bardzo rzadko widać cokolwiek tak naprawdę sensownego. Ronina mimo wszystko warto znać. Nie jest to może tak trudny aktualnie w odbiorze komiks, jak chociażby, nie wiem, Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, czy jakikolwiek komiks ze srebrnej czy złotej ery komiksu, ale mimo wszystko też nie uważam, że będzie to absolutnie najlepsza rzecz, jaką w życiu przeczytacie. Niemniej jednak warto się zastanowić nad tym, ponieważ trudno jest mi wymienić jakikolwiek komiksowy cyberpunk, który by we mnie oddziaływał w taki sam sposób po lekturze, no jak właśnie Ronin, a od lektury minęły już, nie wiem, 2 tygodnie, a ja cały czas o tym komiksie mimo wszystko staram się w jakiś sposób myśleć. Czy jest to w ogóle też nawet najlepszy komiks Franka Millera? No ja osobiście nawet uważam, że Miller, kiedy nie musi rysować swoich komiksów, wychodzi mu to znacznie lepiej. Mamy rok pierwszy, gdzie mamy ilustrację Davida Mazzucchelliego i wypada on znacznie lepiej, a też przecież Miller go bezpośrednio robił, bo go pisał. No tutaj też może, gdyby ten komiks był ilustrowany po prostu przez kogoś innego, to może z jednej strony totalnie byśmy o nim zapomnieli i Miller nie miałby takiej kariery później komiksowej, jaką miał. No a może właśnie wręcz przeciwnie. No tego się już raczej nigdy nie dowiemy. No ale też bardzo dobrze. Warto Ronina mimo wszystko znać. W nowym wydaniu od Egmontu tym bardziej. Też mamy tutaj trochę dodatków, które pokazują ilustracje jeszcze przed nałożeniem kolorów, czy nawet pewne recenzje, które są raczej pochwalne, a pisali je praktycznie scenarzyści i pisarze światowej sławy, bo nawet chociażby, nie wiem, Chris Claremont, który w tym czasie pisał X-Menów, no ale odchodząc od świata komiksowego, nawet Harlan Ellison przeczytał Ronina i powiedział, że mu się ten komiks naprawdę bardzo mocno podobał. Niemniej jednak polecam, warto znać. Dziękuję jeszcze raz wydawnictwu Egmont za udostępnienie mi tego egzemplarza do recenzji. I jak też powiedziałem, napisałem również dla DC Maniaka swoją recenzję, więc zachęcam w komentarzu gdzieś bądź w opisie, na pewno ją zapostuję. Tak czy inaczej, to by było na tyle. Piszcie, czy czytaliście i czy polecacie Ronina od siebie, czy też tak jak ja uważacie, że ten komiks troszeczkę się jednak już zestarzał.